W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku przez Polskę przetoczyła się fala protestów wywołanych przez podwyżki cen żywności i zmęczenie społeczeństwa tak zwaną małą stabilizacją Władysława Gomułki. Na ogłoszone dwunastego grudnia zmiany cen Polacy zareagowali demonstracjami i strajkami. Największe odbyły się na Wybrzeżu, w Trójmieście i Szczecinie. I tam też doszło do najtragiczniejszych wydarzeń w powojennej historii tych miast. W Szczecinie rozegrały się one siedemnastego i osiemnastego grudnia. Protest rozpoczął się w stoczniach imienia Adolfa Warskiego i Remontowej, których pracownicy ruszyli na ulicę Szczecina. Do stoczniowców dołączali pracownicy innych zakładów, szeregi manifestacji zasilała też młodzież i okoliczni mieszkańcy. Przeciwko protestującym na ulicach komunistyczne władze wystawiły uzbrojone jednostki milicji i wojska. Milicja próbowała rozbijać pochody, dochodziło wówczas do regularnych walk. Apogeum stanowiło zdemolowanie i spalenie siedziby Komitetu Wojewódzkiego P Z P R, pod którym w szczytowym momencie zgromadziło się ponad dwadzieścia tysięcy ludzi. Milicja i wojsko użyły broni. Padli pierwsi zabici i ranni. Dramatyczny bilans szczecińskiego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku to szesnastu zabitych i setki rannych. O śmierci Edwarda Prysaka rodzina mieszkająca w Rudnicy pod Cedynią dowiedziała się z gazety, z komunikatu zamieszczonego osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w Kurierze Szczecińskim.
Wyjechał z domu za pracą, bo tutaj nie było pracy. Właśnie wyjechał za pracą do Szczecina. On był kawalerem, murarzem. Dobry był, bardzo dobry był człowiek. Go zabili w tłumie albo jakoś tak, no. Portfel miał taki duży, taki. To właśnie ta kula przeszła przez ten portfel. Tak okropnie to było, wyglądało, no. Bo później już dostali te dokumenty, to była ta dziura po pogrzebie. Pochowali go, w ten czas pojechali na ten grób. Rozpacz była i, i co więcej, nic. Tam jeszcze były te groby takie, bo on tak leżał po prawej stronie, a te inne groby, te też tych zamordowanych, to w rzędzie tak były wystawione. Po kolei tak.